W naturze rytm jest wszechobecny. Fale oceanu, które powracają co kilka sekund, śpiew ptaków o poranku, cykliczność dnia i nocy, wszystko układa się w porządek, który odczuwamy jako harmonię. Świat wokół nas działa niczym gigantyczny metronom, nadając rytm życiu na Ziemi. Sezonowość także jest rytmem, wiosna, lato, jesień i zima to cztery takty w niekończącej się symfonii natury. Ludzie od wieków dostosowywali swoje życie do rytmów przyrody, zasiewy, żniwa, odpoczynek. Rytm natury kształtował rytm życia codziennego. Dlatego rytm odbieramy tak instynktownie. Wystarczy usłyszeć powtarzalne uderzenia, by ciało samo zaczęło na nie reagować poprzez ruch, taniec czy emocje. Nie potrzeba edukacji muzycznej, by rozumieć rytm, jest w nas od zawsze. Można powiedzieć, że rytm to pomost między światem biologii a światem kultury. Łączy to, co naturalne, z tym, co stworzone przez człowieka, sprawia,